Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą galaretki kawowe. Składniki, jakich użyjemy, to kawa, żelatyna, cukier puder, śmietana i czekolada. Słuchajcie, zaczniemy na początku od galaretki, czyli kawa rozpuszczalna. Tutaj mamy gorącą wodę, czyli dodajemy żelatynę do kawy. Całość zalewamy gorącą wodą. Mieszamy. Do tego cukier puder. Następnie przeleję z powrotem do mamy kolejna. Aby pozbyć się na przykład piany, ja używam palnika, gdzie robimy coś takiego. O. I nam wszystko znika. Nasze galaretki wstawiamy do lodówki minimum na godzinę czasu. Ok, kolejna rzecz, którą trzeba zrobić, czyli śmietana. Do tego bita śmietana, czyli ta w proszku. I za pomocą rózgi ubijamy wszystko na sztywną pianę. Voila. Dobra? Idealna. Ok. Czekolada. Do czekolady będziemy potrzebowali miseczkę i zetrzemy ją na tarce. Kochani, galaretki gotowe. Hop. Czyli przełożymy sobie tutaj, o, żeby nam ładnie to wyglądało. Do tego nasza bita śmietana. Śmietankę damy. Ok. Czas na czekoladę. Słuchajcie, i deser gotowy. Proszę bardzo. Szybko, prosto i warto spróbować. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku, a tam na pewno coś dla siebie znajdziecie.